Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o Fatimie i o tym, jak należy ją odczytywać w świetle tego, co teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku się dzieje. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania. Przede wszystkim zapraszam do zadawania pytań, bo jak często wspominam, te pytania wiele mi dają, dzięki nim powstają programy, które Państwa pewnie bardziej jeszcze interesują. I tak, jak wiedzą Państwo, napisałem w swoim czasie w dwa tysiące siedemnastym roku książkę Fatima i masoneria. W książce tej no, zawarłem wszystko, co tylko dało się zawrzeć na ten temat. No i minęło od tego czasu pięć lat. Co się zmieniło? Znaczy na pewno zmieniło się na tyle, że te oficjalne interpretacje no, sypią się kompletnie w gruzy, zaczynają być no, całkowicie nieprzekonywujące. No bo generalna, oficjalna interpretacja była taka, to ją przedstawił osobiście jeszcze kardynał Ratzinger, mówię jeszcze, bo później papież Benedykt szesnasty, gdzie w tym swoim wystąpieniu przed ujawnieniem trzeciej tajemnicy fatimskiej, znaczy podkreślmy, że no ewidentnie nie było to ujawnienie całości trzeciej tajemnicy fatimskiej, ale istotnej dla nas jej części. No i ta interpretacja była taka, że trzecia tajemnica fatimska jest przenośna, że to dosłownie nie można tego, co, tego, co znamy, nie można odczytywać i że wszystko się wypełniło i z tej trzeciej tajemnicy, i z poprzednich tajemnic, czyli sprawa jest zamknięta. Wszystko się wypełniło, to znaczy co? No po pierwsze, poświęcenie Rosji, że nastąpiło skuteczne, takie jak Matka Boża chciała, poświęcenie Rosji i w związku z tym wystąpiły wszystkie te opisane w tajemnicach fatimskich skutki tego, prawda? A skutki tego miały być takie, że po poświęceniu Rosji Rosja się nawraca i zapanowuje pokój na świecie.
No i teraz było jeszcze, jeszcze kwestia tej wizji, że też ona miała być alegoryczna, znaczy czy ona przede wszystkim miała być alegoryczna, prawda? Przypomnę, no już w takim szalonym skrócie, żebyśmy mieli to w świadomości. Jest góra, na górze stoi krzyż, człowiek w białej szacie wstępuje na tą górę, za nim podążają rzesze katolików z różnych warstw kościelnych, tak to w skrócie nazwijmy. Pod górą, pod krzyżem stoją żołnierze i ten człowiek w białej szacie, który ma jakieś wątpliwości, targają nim jakieś sprzeczności, on nagle klęka pod tym krzyżem, wszyscy zaczynają, ci żołnierze zaczynają do niego strzelać, on pada trupem i, i padają, i, i, i to samo powtarza się z tymi pozostałymi katolikami, oni też giną od tych strzałów. Jeszcze w międzyczasie, prawda, na niebie widać anioła, który trzyma miecz, z którego tryska ogień na cały świat, pół świata płonie, giną miliony. I pojawia się na niebie też Matka Boża, która jakby zatrzymuje ten, ten proces. I jakby koniec opowieści, prawda? To znaczy po tej opowieści miało nastąpić już, pojawia się nowy papież, poświęcenie Rosji i Królestwo Chrystusowe na ziemi, pokój w znaczeniu Bożym. No, no i tutaj kardynał Ratzinger wyjaśnił to w ten sposób, że te wydarzenia pod krzyżem, znaczy nie tłumaczył jakby tego anioła, tej jakiejś wielkiej katastrofy, tylko że ten, ten, ta osoba w białej szacie to jest Jan Paweł drugi i to chodzi o zamach na niego, natomiast te rzesze katolików ginących, to chodzi o te rzesze katolików i chrześcijan, którzy giną na całym świecie, gdzieś tam w Afryce, w Azji i tak dalej, w wyniku działania jakichś islamskich grup terrorystycznych czy z jakiegoś innego powodu. No i, i teraz, znaczy, zobaczmy jedno, że nie do końca zostały wyjaśnione te przez, wtedy przez kardynała Ratzingera i do tego więcej nie wracał, te kwestie tego kataklizmu, ale Problem polega na tym, że no, coraz więcej mamy wszyscy wątpliwości, niektórzy od początku, że tego poświęcenia Rosji nie było w takim kształcie, jakim Matka Boża sobie życzyła. Prawda? Zauważmy, że Jan Paweł drugi ani ktokolwiek inny nigdy nie wymienił Rosji z imienia. Próby wyjaśnienia, że jednak wszystko były, było w porządku, były takie oficjalne, że Jan Paweł drugi wymienił Rosję tylko w myśli, prawda? A nie wymienił głośno, ale to nieważne, czy w myśli, czy głośno. Drugie, że Rosja się nawróciła. No i tutaj tłumaczenia były takie, że ona się nawróciła tylko na prawosławie, a dla Matki Bożej, no, czy to prawosławie, czy katolicyzm, to <laughs> niewielka różnica. Prawda? Ja z tym ostro polemizowałem w tej książce wtedy, w dwa tysiące siedemnastym roku, ponieważ no, można wykazać, że prawosławie, mówiąc delikatnie, nie lubi Matki Bożej, no i y, jest w nim cały zespół tez czy prawdy wiary, które prawdami wiary nie są, które z katolickiego punktu widzenia są herezjami, prawda? I tu można by o tym długo mówić. Znaczy jedna z takich fundamentalnych kwestii, no to jest związana z tym, co dzisiaj człowieka współczesnego może nie przekonywać, bo powie, że to nie jest takie ważne, ale zauważmy, że prawosławie nie ma tego samego credo, co my, ponieważ nie uznaje fundamentalnej prawdy wiary, że Duch Święty od Ojca i Syna pochodzi. Prawda? I dla tych, którzy nie są zanurzeni w teologii, no to właśnie jeszcze myślą tak współcześnie bardzo, modernistycznie, no to powiedzą, a, a co tutaj jest takiego ważnego, prawda? No jest to fundament, zaprzeczenie, a poza tym zaprzeczenie jednej prawdy wiary pociąga za sobą w istocie negację prawdomówności Boga, negację całej, całych fundamentów chrześcijaństwa. No, warto tu jeszcze zwrócić uwagę na to, że całe prawosławie, nie mówiąc o rosyjskim prawosławiu, no ale rosyjskie tutaj przoduje, mówi, że wszyscy zostaną zbawieni i również szatan zostanie zbawiony i wszystkie demony zostaną zbawione. Prawda? To jest, no już nawet, znaczy po pierwsze, jest to nieprawda z punktu widzenia, yy, znaczy Nie z punktu widzenia, jest to <laughs> nieprawda, nie można takiej tezy stawiać na gruncie chrześcijaństwa, a poza tym zauważmy duszpasterskie skutki takiego twierdzenia. No bo jeżeli wszyscy zostaną zbawieni, tylko jedni trochę wcześniej, drudzy trochę później, a trzeci na końcu, powiedzmy łącznie z szatanem Lucyferem i, i, i tak dalej, no to hulaj dusza, piekła nie ma. Piekła nie ma. No i teraz jakby, bo mówiłem, że jak Fatimę odczytywać dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Prawda? No i, i to kluczowe zdanie w objawieniu jest takie, że nie będzie wojen w tym momencie, prawda? Po nawróceniu Rosji, po, poświ- po poświęceniu Rosji, po nawróceniu Rosji nie będzie żadnych wojen. I na początku dwudziestego pierwszego wieku oficjalna wykładnia Kościoła, powiedzmy, była taka, że no nie ma wojen, już nie ma wojen, wszystko już się zakończyło, to są jakieś takie lokalne potyczki, ale tego nie można nazwać wojną. No i teraz pytanie, co z Ukrainą, co z tym, co się dzieje na Ukrainie, abstrahując już od, od tego, kto jest winny, za co jest winny i tak dalej, zupełnie abstrahując, to pytanie, czy tam nie toczy się wojna? I czy tam nie toczy się wojna, która w każdej chwili może przekształcić się w jeszcze większą wojnę, prawda? Bo wszyscy mówią, że może się przekształcić i być może się niebawem przekształci. I kto tą wielką wojnę wywoła, tu są dyskusje, natomiast jakby nie ma wątpliwości, że żyjemy w stanie wojny i już w jakimś sensie ta wojna jest światowa, prawda? Tego też nikt nie zaprzeczy, no bo teoretycznie Rosja walczy z Ukrainą, natomiast za Rosją są niektóre państwa i wiele państw jest yy, za Ukrainą. I teraz, jeżeli jest tak, że jednak poświęcenie nie, nie miało miejsca, Rosja się nie nawróciła i yy, świat się nie zmienił, to yy, w takim razie ma przyjść yy, ten wielki kataklizm, który trzecia tajemnica yy, zapowiada. Prawda? Ona nie mówi kiedy, ale mówi o nim w sposób jednoznaczny, tym bardziej, że w przekazie siostry Łucji, przy przekazie trzeciej tajemnicy fatimskiej jest powiedziane: zobaczyłam to niejako w zwierciadle. Prawda? To znaczy, można powiedzieć, że siostra Łucja miała na myśli ekran filmowy, ekran telewizora, znaczy widziała jakąś akcję, realną akcję, a nie opowiada o czymś, co jest zespołem symboli. No i w dwa tysiące siedemnastym roku wyraźnie było widać, że w Fatimę wierzą wielcy tego świata, już mówiąc delikatnie, żeby nie powiedzieć masoni, zresztą nie tylko masoni, wielcy tego świata, wszyscy wielcy tego świata, że w Fatimę wierzą wyznawcy islamu, a najmniej katolicy. No, dlaczego tak można twierdzić? To znaczy, może zacznijmy od wyznawców islamu, że oni, znaczy było takie dziwne zjawisko, które było niezrozumiałe dla katolików i niektórzy tłumaczyli, że jest to efekt Fatimy jako czegoś, co zbliża do siebie ludzi ponad religiami. O co chodziło? Chodziło o to, że kiedy w krajach islamskich lub w krajach, gdzie islam był obecny, dokonywano jakichś procesji fatimskich, znaczy katolicy to robili, jakichś uroczystości fatimskich, nabożeństw fatimskich, to islamiści nie mieli jakby nic przeciwko temu i na to reagowali dosyć pozytywnie, nie? Znaczy pozwalali nawet zatrzymywać się takich procesjom przed swoimi, powiedzmy, świątyniami. I później się okazało, że po prostu islamiści uznają Fatimę za swoją. Znaczy, po pierwsze zauważmy, że miejscowość o nazwie Fatima uzyskała swoją nazwę od córki Mahometa, czczonej w islamie. I, i to był jakby, to było pierwsze skojarzenie islamistów i idąc za tym skojarzeniem, oni doszli do wniosku, prawdopodobnie na podstawie tego cudu słońca, który widziało przecież tak naprawdę kilkaset tysięcy ludzi, bo nie tylko, czy nawet więcej, może milion, dlatego że ten cud nie był widoczny tylko w miejscu objawień, ale widziano go w odległości kilkudziesięciu kilometrów. W każdym razie islamiści uznali, że to jest prawdziwe objawienie. No i doszli do wniosku, że ono po prostu zostało sfałszowane przez katolików i że tam się objawiła Fatima, córka Mahometa, i powiedziała coś, co zostało ukryte przez katolików. No i, i że katolicy sfałszowali to objawienie, ale sfałszowali je tak, że pewne elementy zostały y, prawdziwe. I oni y, uwierzyli w jedno w tej Fatimie, y, ci islamiści, że y, nastąpi jakiś kataklizm, który zabije wielu ludzi na świecie i że to islamiści zabiją papieża i zabiją, wymordują Watykan i zapanuje pokój na świecie w tym sensie, że kula ziemska staje się, stanie się jednym wielkim państwem islamskim. I islamiści szykowali się na dwa tysiące siedemnasty rok, czyli stulecie, na maj, że to właśnie będzie ten moment, kiedy ten kataklizm nastąpi. I, i w to wierzył Ali Akcza, jak dokonywał w maju zamachu na Jana Pawła drugiego i wierzył w to już w odniesieniu do dwa tysiące siedemnastego roku, bo takie jego wypowiedzi na ten temat są. I to jest jakby jeden, jeden wątek. Drugi wątek, zauważmy, że w dwa tysiące siedemnastym, ja aż nie chciałem wierzyć, prawda? Doszła do mnie informacja przez jakiś taki mało wiarygodny portal, że Obama wydał, znaczy wydał dokument, to było swego rodzaju orędzie do narodu, w którym wzywał Amerykanów do dwóch rzeczy: do gromadzenia żywności, do gromadzenia wody, do gromadzenia w jednym miejscu przy sobie wszystkich ważnych dokumentów i do śledzenia stron rządowych dotyczących kataklizmu. I ten, i okazało się, znaczy dotarłem do oficjalnej strony internetowej, czy portalu, czy jak to tam nazwać, Białego Domu i tam to orędzie było. Być może, że jest jeszcze, może go już nie ma. I zadałem sobie pytanie, o jakie, o jaki kataklizm może Obamie chodzić, prawda? No i, i wyszedł mi pierwszy rozdział tej książki z tego, jakby wstępny, to znaczy, że chodziło, no, no bo co to może być, że anioł zsyła ogień i wszystko się pali. Znaczy, czy to jest, znaczy w, w jakim sensie się to pali? Czy, czy to jest jakiś, no, całkowicie od początku do końca cudowne wydarzenie, czy w tym biorą udział jakieś siły natury? No i, i, i moje skojarzenie było z wulkanami. No i teraz okazało się, że jest taka rządowa strona, na którą w każdej chwili każdy może zajrzeć. Tam jest mapa wszystkich wulkanów amerykańskich i okolicznych i przy każdym, i ona jest taka interaktywna, ruchoma, przy każdym wulkanie pojawiają się różne kolory świadczące o tym, jak blisko on jest aktywności, a może jest już aktywny, a jeżeli jest aktywny, to czym to grozi. No i plus tam nawet są, znaczy są wszystkie informacje dotyczące tego, co się dzieje wokół tych wulkanów, czy tam się coś trzęsie, czy nie trzęsie. I nawet można tam wejść na kamery, na, na zdjęcia z kamer, które pokazują wulkan i okolice. No, także przy okazji, w odniesieniu do wulkanu Yellowstone, największego wulkanu świata, tak zwanego superwulkanu, no to, to kamery pokazują okolice. Znaczy trudno powiedzieć, co tam jest okolicą, bo wulkanu Yellowstone nie widać, prawda, ponieważ jego krater jest o średnicy, już nie pamiętam, ale trzydzieści kilometrów i, i jest na poziomie ziemi i tam rosną lasy i tak dalej, czyli wybuch tego wulkanu może być częściowy, może być przez wiele otworów, a może być całościowy, że, że cały ten wulkan, jakby to jego wnętrze się odsłoni. No i wiadomo, z badań to wynika, że gdyby ten wulkan działał dziesięć dni i odsłoniłby się jego krater częściowo, to wymarłoby pół Stanów Zjednoczonych, a na Ziemi temperatura obniżyłaby się na dziesięć, co najmniej dziesięć lat o dziesięć stopni. Prawda? To, natomiast no, oczywiście dłuższe działanie to koniec, koniec życia na Ziemi, bo superwulkany mają taką cechę charakterystyczną, że wydzielają z siebie pył, który krąży i zasłania słońce, który opada, opadając na ziemię, jeżeli wiąże się z wodą na przykład i jego waga jest wtedy olbrzymia, także zawalają się budynki pod nim, natomiast jak się dostaje do oczu, człowiek traci wzrok, jak się dostaje do płuc, człowiek umiera. No także, że, że to bardzo nie, niebezpieczny wulkan i tak jakby Obama się obawiał czegoś takiego, tylko pytanie dlaczego się obawiał w tym momencie, kiedy no, nie było jakichś specjalnych, znaczy tam były pewne zjawiska w Yellowstone takie, że na przykład asfalt się rozpuszczał w drogach dojazdowych, ryby zdychały w okolicznych rzekach, ale tego typu zjawiska tam się nie pojawiły pierwszy raz, one się tam pojawiały często.
A tego typu orędzie Obamy było czymś wyjątkowym. I to samo nastąpiło w Europie, to znaczy konkretnie w Niemczech, ponieważ drugi superwulkan jest na terenie Niemiec. W, w tym jego, w tym wulkanie jest jezioro i bardzo długo Niemcy nawet nie wiedzieli, że tam jest wulkan, prawda? Że się kryje pod tym jeziorem. Dzisiaj wiadomo, że to jest superwulkan, trochę mniejszy od tego amerykańskiego i że gdyby nastąpił wybuch, no to momentalnie wyłączenie z życia byłoby w takiej odległości od tego wulkanu, że objęłoby część Polski na tej linii, na której jest Poznań. I, i w Niemczech minister spraw wewnętrznych ogłosił publicznie, żeby wszyscy gromadzili, wtedy w dwa tysiące siedemnastym roku, żeby wszyscy gromadzili y, żywność i wodę y, i środki y, ochrony jakby mieszkań, no bo wiadomo, że przy wybuchu takich, takiego wulkanu to trzeba zamknąć okna, zakleić plastrami, żeby ten pył do środka się nie, nie dostał. Można mieć maski i gogle, ale te maski to już muszą być takie specjalne, yy, profesjonalne maski, nie, nie maseczki. I w dwa tysiące siedemnastym nic się nie stało. W objawieniu fatimskim nie jest powiedziane, kiedy to się ma stać, prawda? Ale yy, yy, z tego objawienia by wynikało, że to nas czeka. Yy, I czeka nas to w momencie, kiedy będzie papież, co do którego nie ma pewności, że jest papieżem. Bo tak to wynika z trzeciej tajemnicy fatimskiej. Papież, który prawdopodobnie jest skłonny z każdym się dogadać i papież, który w ostatnim momencie życia się nawraca. Także tutaj dane pasują i to, co dzieje się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no można to wiązać z tymi, z tymi danymi, więc jest to, no i można powiedzieć, jakoś niepokojące. I ciekawe, że nikt w tym, nikt, znaczy no ja nie śledzę całej aktywności medialnej, ale nie zauważyłem, żeby ktoś teraz problem Fatimy i, i, i tego, co z niej wynika, podejmował. Tyle na dzisiaj, a, a warto by się nad tym zastanawiać. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.